Bądź mną. Anon level dwudziesty ósmy. Jedziesz sobie autem. W polu zauważasz błąkającego się psa. Biedaczek, pewnie ktoś go porzucił. Postanawiasz go przygarnąć. Podjeżdżasz koło niego i otwierasz drzwi auta. Pies od razu wskoczył do środka i zaczął lizać cię po twarzy. Od razu poczułeś między wami więź. Od tej pory spędzałeś z nim każdą wolną chwilę. Chodziłeś z nim na spacery do parku, bawiłeś się z nim, często z nim spałeś. Nie potrafiłeś się na niego złościć. Nawet gdy nasrał na środku pokoju lub gdy ci zjadał całą szynkę z lodówki. Wszystko mu wybaczałeś. Do czasu. Pewnego dnia robiłeś w domu urodzinową domówkę. Taka okazja zdarza się raz w roku, więc postanowiłeś załatwić trochę zielska. Dzwonisz do znajomego dealera, żeby ogarnął trochę towaru. Czekasz w domu na gości. Dzwonek do drzwi. To ziomek dealer. Otwierasz i pytasz, czy ma co trzeba. Ten daje ci parę blantów. Wtedy twój pies wyskakuje i zakuwa was obu w kajdanki. Jebać kurwę policyjną, już nigdy nie zaufasz żadnemu policjantowi.